Zwracamy uwagę na to, żeby to były renomowane punkty, jakieś certyfikowane, żebyśmy nie kupowali w miejscach do tego nieprzeznaczonych. Jeżeli kupimy już fajerwerki w znanym i pewnym miejscu, weźmy pod uwagę, że fajerwerki mogą odpalać tylko osoby dorosłe, tak? Mogą to odpalać osoby dorosłe i przede wszystkim w miejscach jakichś odsłoniętych, żeby to nie było gdzieś między blokami, między domami, między samochodami. Mają być to duży plac, na którym bezpiecznie będzie można odpalać fajerwerki.
Przykładowo bawimy się tymi fajerwerkami i oderwie nam palec lub coś się stanie. Jak powinniśmy zareagować?
Przede wszystkim dzwonimy na 112. Na 112 zadzwonić, wtedy przyjedzie pogotowie, przyjedzie prawdopodobnie jeszcze, zależy od sytuacji, straż pożarna i będzie zapobiegać sytuacji.
A gdy zobaczymy, że coś się pali właśnie przez fajerwerki, gasimy wodą, kocem. Czym możemy to ugasić?
W zależności jakie są fajerwerki, ale przede wszystkim pierwsze to dzwonimy na numer alarmowy, straż pożarna przyjeżdża, a jeżeli jesteśmy w stanie sami to ugasić, to sami też gasimy.